Księga Izajasza, rozdział siódmy, wiersz czternasty. Dlatego sam Pan da wam znak. Oto Panna pocznie i urodzi syna i da mu na imię Immanuel. Immanuel oznacza Bóg z nami. I taki znak Bóg zapowiedział przez Izajasza, który się wykonał, który został nam dany, mianowicie w Jezusie Chrystusie. Panna pocznie, urodzi syna i da mu na imię Immanuel. Jezus Chrystus przyszedł do nas, abyśmy byli z Bogiem. Pan z nami, Bóg z nami. Bardzo często żegnamy się słowami z Panem Bogiem, z Bogiem. To właśnie chodzi o to, aby ta osoba, którą żegnamy, czasami na krócej, czasami na dłużej, aby była z Bogiem. I to jest umożliwione właśnie w Jezusie Chrystusie. To słowo się wypełniło w Chrystusie, abyśmy nie byli samotni, abyśmy nie byli zdani na samych siebie, abyśmy wiedzieli, że zawsze możemy liczyć na Boga, na Jego obecność. To jest piękne życzenie na jakieś tam pożegnanie w relacjach ludzkich, kiedy gdzieś się rozstajemy, kiedy możemy powiedzieć: zostań z Bogiem. Czyli nawet nie zdajemy sobie sprawy do końca z tego, ale to jest wielkie błogosławieństwo, które wypowiadamy pod adresem danej osoby, aby Boża obecność, Boża chwała, Boża światłość, miłość, Boża opatrzność była w życiu danej osoby. Zostań z Bogiem. Jesteśmy wdzięczni Bogu za tą możliwość, jaką mamy w Jezusie Chrystusie. I możemy też być w stu procentach pewni, że kiedy Bóg daje nam ten znak, to po to, aby to było rzeczywistością w naszym życiu. Abyśmy to widzieli. Znak to jest coś, co jest widoczne. Coś, czego możemy się uchwycić, na co możemy się powołać. Znak. Coś, co daje nam dowód, wręcz dowód rzeczowy, że coś jest faktem, że coś się dzieje. I w tym momencie tym znakiem właśnie jest Jezus Chrystus. Boża obecność w Jezusie Chrystusie w naszym życiu. Bez Jezusa nie byłoby to możliwe, bo nasze grzechy oddzielały nas od Boga. A w Jezusie Chrystusie Bóg nam wszystko przebaczył, kiedy wyznajemy nasze grzechy, bo Bóg chce być obecny w naszym życiu, w każdej dziedzinie naszego życia, w każdym czasie naszego życia, w każdej chwili i w każdej sytuacji, gdy jest nam dobrze i gdy jest nam źle. Bóg chce być jako Immanuel w naszym życiu obecny. Kiedy przeżywamy smutek i kiedy przeżywamy radość, kiedy jesteśmy zdrowi i kiedy choroba nas męczy, Bóg jest z nami. Bóg nas nigdy nie opuszcza. Kiedy prowadzimy święte życie i kiedy pojawia się grzech w naszym życiu, Bóg chce być jako Immanuel w nas, w naszym życiu, aby nas ratować, aby nas podnosić, aby przebaczać, aby dawać nam nowe siły na każdy dzień, aby dawać nam mądrość w każdej sytuacji. Bóg chce być jako Immanuel, Bóg z nami w naszym życiu. Bóg chce być obecny. Jak dobrze jest otworzyć swoje serce, swoje życie, każdą sferę swojego życia, każdą sprawę oddać Bogu i być świadomym tego, że Bóg jest ze mną. Jak dobrze jest innych błogosławić tym słowem z Bogiem. Bądź z Bogiem, z Immanuelem. Bóg niech będzie z tobą, Jego chwała, Jego prowadzenie, Jego opatrzność, Jego ochrona. Tego potrzebujemy my wszyscy. I to wszystko stało się możliwe w Jezusie Chrystusie. Pan daje nam ten znak. Niech ten znak będzie widoczny w naszym życiu, w naszych małżeństwach, w rodzinach, w naszych zborach, że Bóg jest z nami. Że to, co się dzieje w naszym życiu, to wszystko dla Jego chwały. I to, co się dzieje w naszym życiu, jest też świadectwem Jego miłości, Jego opatrzności, Jego ochrony, Jego przebaczenia. Bóg jest z nami. Immanuel, Bóg z nami. Dziękujemy Ci, Panie Jezu, za to, że Ty nam to umożliwiłeś. Dziękujemy Ci za to, że jesteśmy świadectwem, że jesteśmy znakiem Twojej obecności w życiu człowieka. Amen.